Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczuszkę i przetestujemy coś, ale to wam pokaże już nasza Lenka.
Lena!
Na samym początku oczywiście chciałam z wami się przywitać, przyjąć o subskrybowanie tego kanału, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka, zapraszam was również na kanał do Lenki i na kanał do Wery.
I dawajcie łapki w górę i dzwoneczek.
Tak, linki do kanałów zostawiam wam w opisie. A teraz Lena wam pokaże, co takiego do nas przyszło.
Tak. Magiczny długopis. Nie jest magiczny, ale udajmy, że jest magiczny. Tutaj ma tutaj taką, o. Okay, kolejną rzecz to są
Takie zdrapywanki.
tak, takie zdrapki. E, tutaj też są dodane, patrzcie, dodane tu są szablony. Kolejną rzeczą, to, to jest chyba moja ulubiona rzecz. <laughs>
Zestaw do robienia takiej biżuterii. Jak wiecie, Lena robi bardzo dużo biżuterii. Tyle, że, tyle, że z koralików.
Nawet tutaj mamy dla besties.
A teraz sobie przetestujemy właśnie tak inny i zobaczymy, jak Lenie wyjdzie. Widzicie?
Zobacz, po, pokaż mama bardziej z tyłu, bo z tyłu jest tutaj pokazane, co tu jest.
Tak, i będziemy, no,
Są jakieś brokaty, więc się nie mogę tego doczekać.
będziemy próbować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie nam.
Tak. I tak szczerze moja druga faworyt, faworytka, pamiętnik. To jest pamiętnik na klucz. I tutaj ten pamiętnik, pamiętnik jest mega fajny, bo tutaj mamy, wiecie, ten zanikający, tutaj mamy takie wzorki, gdzie możemy odwzorowywać, tutaj mamy krop, kropki, czyli mamy kolorowy długopis i oczywiście na klucz. No a tutaj patrzcie, co to jest. Nie wiem, gdzie ja będę mogła pisać, to więc to jest, o, mogę jednak. Więc to jest taki <laughs> zeszyt zabaw, o.
Pamiętnik na kłódkę z niewidzialnym pisakiem, ale tutaj jest kilka stron takich, wiecie.
Patrzcie, z niewidzialnym, czyli tak.
Tak. Magiczny pisak.
To są wszystkie rzeczy, więc teraz testujemy to.
Tak, testujemy zestaw do... Ale to musimy, myślę, że powinniśmy się przenieść na biurko, bo tu może być ciężko.
Okej, otwieramy i tu jest chyba gdzieś zaklejone. Tak, więc bierzemy nożyczki. Okej. Już miałam zawał, że nie ma, ale to są jednak postęp po prostu. I ja takie, a to są przezroczyste.
Tak, tak wygląda cały zestawik.
Widzicie, to tu są tylko przezroczyste, spokojnie.
No tak.
Też się nabrałam, że nie ma. Dobra, otwieramy teraz.
Otwieramy, szukamy instrukcji.
To długo szukać nie musieliśmy.
Tak.
To chyba jest instrukcja.
Nie wiem, daj wszystkie karteczki mi.
Czekaj, mogę tylko to sobie...
No pewnie.
Patrz, ile jest zestawów.
No.
Chcę wszystkie.
O, to jest instrukcja.
Tak, instrukcję znaleźliśmy. I teraz będziemy robić krok po kroku i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, yy, widzowie, więc tak.
Otworzyliśmy już.
Otworzyliśmy, już mniej więcej zapoznaliśmy się z instrukcją. Wybierz sobie kształt, możesz kilka, jak już będziemy robić. Mimo, że zrobić breloczek na przykład.
Tobie?
No, na przykład.
Dobra, ja będę chciała na pewno gwiazdkę. I to.
Dobra, a ja chcę yy, magiczną kulę. Teraz musisz przykleić te naklejki portalowe.
Patrz, to jest takie przezroczyste. Okej, przyklejone.
Przyklejone. To teraz
Teraz twoja kula. I jaką chcesz, bo tutaj masz to albo takie.
yy, to ja chcę to. Teraz będziesz musiała y, połączyć składniki A i B w tym takim przezroczystym, bo to jest żywica.
Tutaj mamy też patyczek, więc coś tam.
No, do mieszania. I rękawiczki, żeby musisz założyć.
Dobra, mam już rękawiczki. To fajnie, bo są takie małe, a nie takie duże.
Tak.
Dobra.
I teraz musisz połączyć składniki A i B całe.
<laughs> Nawet. Całe tam wlać?
Tak, całe.
Zrobiłam dziurę, ale to już jest mniejsza.
To już nic, trudno. Aha, dodaj połowę opakowania proszku brokatowego i wymieszaj.
Boże, nie strasz już, bo ja już to mieszałam. Już wszystko w brokacie.
No niestety tak.
No, ale pomoc. Całe?
Nie no, pół. A ile chcesz? Jak, bo jak, czym więcej brokatu, tym bardziej będzie brokatowa, ale też żeby nie było za dużo, myślę. Tyle? To daj brokat. Jeszcze trochę?
Brokatu nigdy za wiele. Okej, masz.
Dobra, go sobie tutaj.
Bo zaraz wszystko będzie w tym brokacie. Coś jeszcze?
I teraz musisz to mieszać przez dwie minuty. I musi być to bardzo dokładnie wymieszane, bo jeśli wymieszamy to źle, to żywica nam po prostu nie stwardnieje później. Więc to wiesz, to jest najważniejszy proces teraz, to mieszanie misiek. Dobra, Lena tutaj myślę, że to wymieszała już najlepiej, jak się po prostu dało. Jednak dorobiliśmy troszkę tych form, bo y, tą żywicę musimy zużyć teraz na raz, więc y, już lepiej, żeby Lena miała więcej zrobione. I powiedziała, że wtedy może mogą być dla całej rodziny. O, już ci kapło na biurko. Chusteczka.
Ładnie wymieszane.
Tak, i teraz musisz zalać te formy, ale popatrz, nie tak, nie tak, żeby to nie, nie może być takie wypukłe, tylko to musi być tak na równo. Dasz radę?
Okej. To da, ja ściągnęłam rękawiczki. To może to na rękawiczkę damy, żeby jak coś się wylało, no to...
To może na jakąś kartkę, żeby potem móc to przenieść, żeby to ci też nie leżało na biurku przez dwadzieścia cztery godziny.
No.
To czekaj. Dobra, Lena leci próba pierwszego.
Tak, tym?
Nie no, tam jest taki lejek, nawet masz.
A!
To se połóż na kartce po prostu. <laughs> Powolutku.
I co?
Nie jest wypukłe chyba, nie?
Chyba jest dobrze. Chyba jest dobrze.
Chyba jest ideolo. Ej, a patrzcie widzowie, bo są te koraliki, to mogę tam dać jednego koralika?
Czekaj, czekaj, bo nie... Możesz dać nawet kilka tych różnych cekinów. No, co tam chcesz, możesz sobie dać.
To sobie wysypię tutaj, słuchajcie.
Dobra, to teraz kolejne. Czy tam jeszcze... Aha, jeszcze coś tam dokładasz? Idę zobaczyć. Aha, Lena gwiazdki do gwiazdki dokłada.
Ładne, nie?
Mhm. Ładne to będzie w ogóle, jak już wyschnie.
Mhm.
No i teraz kolejny.
Dia- diamonds. I'm bright like a diamond. O nie, jest za mało, widzisz, to nie ma... O, idzie, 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 idzie.
Idzie, idzie.
I ten di- diamond jest chyba idealny.
No, perfekcja.
Dobra, dajemy coś do ciebie. Chciałabym dać to, no ale to jest za duże chyba, nie?
Mm.
Nie, nic nie jest za duże.
Dobra, teraz kolejny. Lecimy ogólnie tak ze wszystkimi i pokażemy wam zaraz, jak to wygląda. Dobra widzowie, nie zawsze wszystko wychodzi po naszej myśli i spadły nam jedne gwiazdki. Bo teraz do Leny mówię, że kurde, że tutaj te koraliki tak wypukle to wygląda. I Lena mówi, no nie było żadnych płaskich, mamo, nie było żadnych płaskich. Ja mówię, czekaj, muszę zobaczyć. I tutaj mamy płaskie, więc te dwie, y, ostatnie będę...
Ale ja chcę już dać Elkę.
Y, aha, ale Lena i tak już da tam koralik. Bo te koraliki, które dostaliśmy w zestawie, one są do takich bransoletek, jakie Lena robi na co dzień. Czyli wiecie, tutaj mamy właśnie te sznureczki, żeby móc sobie to zrobić. No ale nic, no y, będziemy mieli takie wyjątkowe.
Tak, nikt tak nie będzie miał.
Tak, najważniejsze, że Lenie się podobają. Ale zużyjemy teraz też te gwiazdki, które y, są w zestawie i są do tego.
Mmm, i od razu to lepiej wygląda.
No tam też możesz do tych dodać jeszcze, przecież to nie zastygło, to można dodawać. Będą i koraliki, i gwiazdki. Teraz mój, mój został na sam koniec. Tu idzie mój bryloczek do kluczyków z auta. Postanowione już. Trochę więcej chyba tej, tej. Kolejna wpadka, bo Lena zapomniała do ostatniego dodać naklejki, ale to nic.
Mama mówi takie, o, bez naklejki, to ja.
Więc będzie taka, taki księżyc przezroczysty, tylko dodamy do niego gwiazdeczki, tak?
Tak, tak.
I zostało nam trochę żywicy. Ja nie wiem, czy można ją przechowywać, czy nie, więc wpadłam na pomysł, że tu mam takie, wiecie, zajączki. Już po świętach, ale to nic. I wiecie, ale te zajączki są słodkie.
Ale kogo to by tam obchodziło?
Tu jest jeszcze jakiś taki misiu, czy nie wiem, co to jest.
Misiu jest mój.
I żeby zrobić z nich takie figurki brokatowe, nie wiem. Możemy spróbować. Nie zaszkodzi przecież, prawda?
No.
I zobacz sobie, jakie tutaj są wzory.
Bujać.
I wybierz, bo na wszystkie ci na pewno tej żywicy nie starczy.
Ja szach, ja szach to. Ja szach wszystko.
Ale na wszystkie się ci żywicy mysza nie zmieści.
Wiem, wiem. Ale ja sobie wybiorę.
Wybierz sobie i zobaczymy, zobaczymy, czy to wyjdzie, taki pomysł.
Dać te?
No możesz, przecież jest dla ciebie. Możesz tam zdać, co tylko zechcesz. Ja nawet nie wiem, czy... Nawet nie wiem, czy potem idzie stamtąd to to wyjąć, ale... Ale no spróbujemy, no co nam szkodzi. Dobra, widzę, więc tu Lenka już kończy ozdabiać, tu już nam schnie i widzimy się za...
dwadzieścia cztery godziny!
Wróciliśmy po dwudziestu czterech godzinach i...
Mamy już nasze bryloczki. I mi się najbardziej podoba gwiazdka, bo tych innych wszystkie te koraliki odstają, a tutaj idealnie tak jest zakryte na te koraliki.
Tak, bo Lena wzięła, wiecie, te koraliki takie grube i one dlatego odstają.
Ale to też są i też pokryło.
I też pokryło. No niektóre pokryło.
Otwieramy te teraz.
Teraz tak, ten nasz eksperyment. Nie wiem, co z tym zrobimy.
Ej, ten koralik w ogóle go nie widać. Jakby widać takie tylko tam takie, widzisz?
Czekaj, bo muszę...
Wygląda to jak takie jajko.
No. To będą nasze figurki. Nie wiem, co można z tym zrobić. Masz jakieś pomysły?
Tak, żeby je postawić na biurko.
O.
I misiu miał dwie gwiazdki i moje idealnie na oczkach.
Pokaż. Pokaż.
Te dwie gwiazdki.
No.
Ej, fajny misiu.
I ostatni króliczek już z takiej resztki, resztki tam sam brokat praktycznie poleciał.
Ale króliczek, tak szczerze, mi się chyba najbardziej podoba, bo z tyłu ma sobie takie ładne dwie gwiazdki. Tak jak... Gdzie moja gwiazdka?
Tutaj.
Tak jak na przykład moja gwiazdka.
Dobra, to co robimy bryloczki?
Tak, zaczynamy od gwiazdki. Już są gotowe nasze dwa.
Tak, tutaj jest mój i zaraz pójdzie do kluczyków, ale Lena chce swój przypiąć do plecaka.
Tak więc idziemy przypiąć.
I tak się prezentuje gwiazdka u Leny przy plecaku. Mój bryloczek też już mam przy kluczach. I tu mamy zrobiony już naszyjnik i bransoletkę. Tu mamy bransoletkę z diamencikiem i koralikami.
I tutaj mamy serduszko z naszyjnik.
<laughs> Naszyjnik z serduszkiem, tak. Z jednej strony wygląda on tak. I z drugiej ma koraliki. Zostały nam jeszcze zawieszki, Lena potem będzie kombinować naszyjniki, bryloczki, co tam będzie sobie chciała.
I dajcie znać w komentarzu, które rzeczy Wam najbardziej się spodobały.
Yy, mi oczywiście mój bryloczek, <laughs> widzowie.
Na przykład
A jeśli wy byście chcieli taki zestaw, to oczywiście linka zostawiam wam w opisie tego filmu. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie. My widzimy z wami się jutro.
z dzwoneczkiem, pa!
Pa!